Witajcie, kochani. Zrezygnowałam z reklam, które są dosyć uciążliwe, jeśli słuchamy głębiej jakiegoś przekazu. W zamian za to zdecydowaliście się wpłacać darowizny na moje konto. Jestem Wam za to bardzo wdzięczna. Poświęcam wiele czasu nie tylko na nagranie tego, później jeszcze sprawdzenie i wprowadzenie na kanał YouTube'owy, ale również poświęcałam wiele lat mojego życia na to, żeby do pewnych mądrości dojść i się z Wami tutaj podzielić. Dlatego jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna za takie uznanie, za lajkowanie, za komentarze oraz również za te darowizny. W poprzednim nagraniu powiedziałam, że każdego miesiąca będę losowała dla jednej osoby jakąś taką małą ekstra nagrodę za właśnie te wszystkie działania. Już za miesiąc luty mamy osobę, która wygrała, można tak powiedzieć, pierwsze nagranie z cyklu Droga Mistrza. Na ten miesiąc, na miesiąc marzec, proponuję zrobić losowanie, którym nagrodą będzie nagranie czakra serca. Są trzy dostępne nagrania dotyczące tych trzech podstawowych czakr, natomiast reszta od czwartej do ósmej jest płatna, można kupić sobie, a tutaj w ramach takiego podziękowania wylosuję spośród właśnie tych osób jedną, która otrzyma ode mnie darmowo nagranie dotyczące pracy z czakrą serca. Te nagrania są inne niż dostępne w ogóle tematy czakr. Mówią one o wzniesieniu świadomości na poziomie każdej czakry. Myślę, że to są ciekawe rzeczy i kto już zna, kto dostał ode mnie takie różne nagrania, ten może to potwierdzić. Przypominam jeszcze, że numer konta podany jest pod filmem, w tej ramce w rozszerzeniu. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj i przechodzimy do nagrania. Witajcie, kochani. Dziś mam dla Was pracę. Wiemy, w jakim okresie znajdujemy się globalnie. Wiemy, co dzieje się w Polsce. I taka podpowiedź, która dzisiaj przyszła z góry, to to, żeby przekazać Wam pewien dźwięk, czy też pewną wibrację, dzięki której będziemy mogli wspomóc siebie w tym wyjątkowym okresie, bo nasila się ta przemiana, elementy tej przemiany i warto jest troszeczkę czasu poświęcić na własny rozwój, na podniesienie własnej wibracji. Do tej pory moja praca głównie polegała na poznawaniu programów Starego Świata, w które uwierzyliśmy, uznaliśmy za prawdę życia i według tego żyliśmy. Moja praca została zakończona. Poznałam życie dualne, zależności tego życia dualnego i drogi wyjścia z tych programów. Teraz przyszedł taki czas pracy wibracyjnej, pracy nad naszą strukturą energetyczną. Od kilku lat, jak już wspomniałam w różnych nagraniach, pracuję w temacie fizycznego ciała. Teraz przyszedł czas dalszy pracy z energią. Mam grupę, w której pracujemy nad wzniesieniem własnych wibracji. A teraz jakby przyszedł ten czas, żeby podać dla większości ludzi, kto będzie gotowy do takiej pracy, może sobie taką pracę wykonać. Chodzi o świadome narodziny. Jesteśmy generalnie świadomością, która zamieszkała w strukturze energetycznej. Ta struktura energetyczna, czyli nasze ciało, nasze dalsze ciała, generalnie te trzy podstawowe ciała, prócz fizycznego, wibrują z częstotliwością, która jest informacją o naszych przekonaniach. Inaczej będzie wibrowało pole mentalne, jeżeli będziemy mieli obawy, lęki, bezwartość, złość i tak dalej. A inaczej będzie wibrowało pole mentalne, kiedy będziemy czystą wewnętrzną ciszą. A inaczej będzie wibrowało, kiedy tam będzie zasiany już obraz ideału, obraz światłości. I nie dlatego, że cokolwiek jest złe w tym, czy dobre, ale dlatego, że jesteśmy w drodze dorastania. Tak jak nie ma niczego złego w byciu w przedszkolu czy w szkole podstawowej i niekoniecznie od razu musimy na studia, tak idziemy drogą niższych wibracji, niższych emocji, a później wchodzimy na wyższe.
Na wyższe wibracje i wyższe świadome myśli. To samo jest w polu emocjonalnym. Wiadomo, że tam, gdzie będzie cierpienie, ból, lęk, jakieś tragiczne wydarzenia emocjonalne, będzie to pole inaczej wibrowało niż tam, gdzie jest lekkość, radość, szczęście, miłość. Jest to oczywiste. Dlatego z tego świata dualnego wychodzimy nie tylko poprzez uświadomienie sobie, że była to gra, niższy poziom, szkoła podstawowa, nie tylko poprzez uświadomienie sobie programów, tych przekonań, które obowiązywały w dualnym świecie i nie tylko poprzez zmianę tych przekonań, ale również możemy popracować, wznieść się świadomie, tworząc inaczej naszą energetykę, podnosząc tę energetykę, podnosząc wibracje poprzez dźwięk. Tutaj to, co dzisiaj chcę zaproponować, to są takie świadome narodziny naszej energii, świadome narodziny naszego pola energetycznego. Na niektórych nagraniach mówiłam też o tym, że można poprzez różne kody liczbowe zmienić pewne zapisy, które już mamy, czy dotyczące zmiany finansów, czy dotyczące zmiany zdrowia, zmiany w naszym domu, otoczenia i tak dalej. No różne możemy sobie historie zaplanować i wprowadzić w nasze pole zapis cyfrowy. I stosując te kody cyfrowe możemy dokonać również zmian w naszym życiu, ponieważ każda liczba, każda cyfra jest życiem, ma swoją wibrację, ma swoje przeznaczenie, niesie informację. Dobrze sobie uświadomić, że ten świat jest światem wibracji. Wibracje wynikają z przekonań świadomościowych. Więc mamy dużo różnych narzędzi. Jest świadomość, są emocje, są kody liczbowe, jest dźwięk. I dzisiaj proponuję taką pracę nie tylko z kodem liczbowym, ale też dźwiękiem głównie. Kiedy urodziliśmy się tutaj jako istota ludzka, mieliśmy pewne zadania. Braliśmy sobie świadomie pewne przekonania, pewne prawdy, pewne historie, które będziemy chcieli, rodząc się tutaj, zmienić.
Tak jak idziemy do szkoły podstawowej i idąc do pierwszej klasy wiemy, że będziemy się uczyć literek, cyferek, składania w słowa, wyrazy, działań matematycznych i tak dalej. Wiemy, nad czym chcemy pracować. Idąc tutaj w życie, w dane wcielenie, też doskonale wiemy, jako dusza, nad czym chcemy pracować. I tym pierwszym obrazem jest nasza data, tam są zapisy, nad czym będziemy pracować. Drugą historią jest nasz ród. Tam też są pokazane programy, które przyszliśmy zmienić, podwyższyć. I to jest ta podstawowa praca, zmiana świadomości, dzięki której zmienia się nasza energetyka. Kiedy rodziliśmy się tutaj, to urodziła nas mama. Czyli jakby dostaliśmy ciało z rodu. Z taty rodu, z mamy rodu dostaliśmy ciało z zapisami, z programami, z informacjami. Było ono potrzebne danej duszy, dlatego wybrała ten ród. Ale w tym ciele to mieliśmy. Kiedy sobie uświadomimy programy i pracujemy nad nimi, zmieniamy je, czyli dorastamy, to w pewnym momencie jesteśmy gotowi iść dalej. Gotowi iść dalej oznacza świadomie narodzić siebie. Mama dała nam ciało z tatą. My teraz możemy dać sobie ciało energetyczne, czyli też fizyczne dzięki temu. Czyli jakby narodzić się powtórnie już jako świadoma istota rodząca siebie poprzez nie tylko zmiany świadomości, ale podniesienie wibracji dzięki temu, co teraz zaproponuję. Są to narodziny. Powtórne narodziny w duchu i w energii, w wibracji. Niektóre osoby zgłaszały się do mnie, pojedyncze osoby, zaproponowałam taką pracę, czyli osoby, które zgłosiły się do takiej indywidualnej pracy, dostawały osobistą taką wibrację, dźwięk, zapis. Dostawały osobisty kod. Dzisiaj poprosiłam o kod dla Polaków. Dla poszczególnych osób nie, tylko dla całości. Czyli każdy z nas, będący Polakiem, gdziekolwiek jesteśmy na świecie, możemy pracować właśnie z tym dźwiękiem. Jest to praca i dla nas, i dla naszych rodzin, i dla bliskich, i dla Polski. Kiedy poprosiłam dla całości, jeszcze tu jest zatrzymanie, wstrzymanie. Najpierw pracujemy dla siebie jako istoty ludzkiej, która jest w jakimś sensie powiązana z naszym krajem, z Polską.
Praca polega na śpiewaniu literek, które tego kodu, który jest kodem literowym, ale również kodem liczbowym. Teraz Wam przedstawię ten zapis i umieszczę go również pod nagraniem w tej ramce, żeby każdy mógł go sobie zobaczyć. Dostaliśmy taki kod literowy i liczbowy jednocześnie, który odczytamy najpierw liczbowo. Ten kod składa się z czterech działów. Jest to no, ni, te, jo i po odczytaniu tego kodu mamy informację, że pracując, zaraz powiem jak, podnosimy nasze wnętrze do połączenia ducha z materią, czyli wznosimy się w wewnętrznym polu w łagodność do kontaktu z sercem, czyli łagodność, działanie poprzez serce, ale już jako istota duchowa, nie ta mała ludzka, która tam sobie mówi o sercu, tylko w łagodności istoty duchowej, w pełnym połączeniu ducha z materią, czyli odzyskanie siebie prawdziwego, którym jesteśmy. Na zewnątrz będzie to powodowało pewność siebie, kreatywność i ukorzenienie się w tej nowej rzeczywistości nowego świata. Całościowo ten kod powinien nam otwierać dużą kreatywność i taką mądrość głęboką, która da nam szansę poznania pełnego siebie jako istoty duchowej, która jest objawiona w materii. Czyli mówiąc jeszcze dalej, odzyskanie siebie, pełna łagodność i pełnia poznania rzeczywistości, w której funkcjonujemy, ale poprzez ducha, którym jestem. Jest to, dalej idąc, kod prowadzący do pełnej, świadomej kreacji życia. Dlatego, że jestem duchem w tym wewnętrznym świecie jako istota duchowa i na zewnątrz stoję tutaj twardo, działam, w pewności siebie tworzę. Teraz jest to bardzo nam potrzebne, bo ten świat się stary rozsypuje, a będzie powstawał nowy, więc musimy ten nowy tworzyć. I ten kod nam pomoże. Literowo jest to z czterech działów no, ni, te, jo. Cyfrowo jest to wibracja kreacji, tworzenia pełnej mądrości, pewności siebie, siły stwórczej, jednocześnie jako duch pełni objawiony w materii. To tyle o tym kodzie.
I teraz jak go stosujemy? Jeszcze może powiem, że ten czas świadomych narodzin siebie jest niezwykle istotny, bo obudziliśmy się już do zrozumienia, kim jesteśmy. No nie wszyscy, ale mówię do tych, którzy to rozumieją. Uświadomiliśmy sobie programy, których tutaj ten świat funkcjonował. Uświadomiliśmy sobie, że nie ma niczego złego, żadnych złych sił, tylko pracujemy nad poznaniem tej rzeczywistości i przekształceniem jej w wyższy poziom, tak jak wchodzimy do pierwszej klasy, żeby dojść do ósmej i nie ma tu żadnych demonów, które nam zabrały wiedzę i nagle jesteśmy analfabetami w pierwszej klasie, tylko jesteśmy w drodze od pierwszej do ósmej klasy, żeby później jeszcze iść dalej. Tak samo tutaj, po zamknięciu tego świata dualnego przychodzi czas, czyli zrozumieniu go i zamknięciu, przychodzi czas tworzenia nowego świata, nowej rzeczywistości, czyli też nowych ludzi, nowych istot, które nie będą już nieszczęśnikami, ofiarami losu, które sami sobie stwarzamy jako trudne doświadczenia, tylko będziemy już istotami świadomie pracującymi nad własnym życiem i nad własną strukturą energetyczną. Praca ta polega na śpiewaniu. Możemy mówić to, ale dużo większą siłę ma śpiew. I teraz to, co proponuję, zaczynamy od wyciszenia. Siadamy sobie spokojnie, zamykamy oczy. Przez chwilę skupiamy się na tym, kim naprawdę jesteśmy, na wibracji naszej duszy, naszego ducha. Skupiamy się na tym, że jesteśmy wibrującym polem światła. Do tej pory myśleliśmy, że jest to tylko człowiek, kawałek ciała, mięsa jakiegoś. Teraz mamy poczuć, że jesteśmy cały czas w ruchu, ta światłość wibruje. Oddychamy spokojnie. Po kilku oddechach robimy bardzo głęboki wydech, tak żeby jak najwięcej z siebie tego wydechu zrobić. Głęboki wydech. Możemy nawet zrobić skłon do dołu, żeby zrobić głęboki, głęboki wydech. I później głęboki wdech. Ten wdech powinien być nie tylko tutaj do gardła, do płuc, ale on powinien schodzić nam do żołądka, do krocza, do stóp. Czyli dobrze jest sobie wypracować taki spokojny, głęboki wdech, którym obejmujemy całe nasze wnętrze.
Robimy to przy pomocy wdechu i wizualizacji. Dzięki głębokiemu wdechowi i wydechowi, robimy to kilka razy, rozluźniamy głęboko ciało i uświadamiamy sobie, że nasze ciało jest jakby tubą, jakby fletem, przez który gra Bóg, czy duch, czy źródło. Zobaczmy siebie jako wewnętrznie tą pustą przestrzeń, jako właśnie taki flet, jako taką tubę, przez którą my teraz, twórcy swojego życia tutaj, świadomie podniesiemy własną wibrację. Kiedy już jesteśmy wyciszeni, kiedy już jesteśmy na tym głębokim wdechu i wydechu, zwróćmy uwagę na gardło, żeby gardło było też rozszerzone. Nawet możemy sobie zwizualizować, że ono jest rozszerzone daleko poza nasze ciało fizyczne. Zaczynamy od zobaczenia wewnątrz tego kanału, ale rozszerzmy ten kanał, tą tubę światła na szerokość całego naszego ciała. I jeszcze możemy tą tubę wyjąć poza ciało. Jakbyśmy byli takim słupem światłości. Robimy wydech, jeszcze raz wdech i zaczynamy śpiewać. Pamiętając, że ten śpiew to jest moment niezwykle ważny, bo następuje akt miłości między naszym męskim aspektem, czyli świadomością, czyli świadomie teraz powołuję siebie nową, a polem energetycznym, czyli tym polem, czyli tym żeńskim aspektem. Między świadomością a moim ciałem fizycznym i dalszymi ciałami energetycznymi. Jest to akt miłości wewnętrzny. Już nie ten, który czynili rodzice, współżyjąc i dokonując poczęcia mojego ciała fizycznego, gdzie robili to jeszcze w programach dualnych będąc, tylko ja teraz już zamknąwszy tą całą pracę dualną, już zostawiam za sobą i wchodzę ja duch w świadome poczęcie siebie nowej, poczęcie mojej wibracji energetycznej, mojej wibracji, mojego ciała energetycznego. Ja teraz powołuję siebie nową poprzez akt miłości, akt seksualny, akt połączenia między męskim a żeńskim, między świadomością, którą jako duch jestem, a polem energii, którym jestem.
Więc niech to będzie czułe, niech to będzie pełne miłości, niech to będzie pełne zrozumienia, że jest to najpiękniejszy akt człowieka, który doszedł do tego, że jest pełnią istnienia i może teraz powołać siebie nowego. Jest to niewyobrażalny, piękny akt miłości. Jest to coś najpiękniejszego, co możemy zrobić. Powołać siebie jako nowego człowieka, narodzić siebie nowego. Kiedy mamy już to w zrozumieniu i uświadamiamy sobie tą tubę, która jest takim kanałem światła, daleko sięgającym poza moje ciało fizyczne, w pewnym sensie znikamy jako nasz dotychczasowy obraz siebie samego i zaczynamy wtedy śpiew. Bierzemy wdech i najpierw zasiewamy te literki, które tam są pokazane, czyli N, O, N, I, T, E, I, O. Zasiewamy te literki, jak rolnik, który sieje ziarno, lub jak ten początkowy akt miłości między kobietą a mężczyzną, czyli pierwsze dotyki, pierwsze nieśmiałe pocałunki. Kiedy mamy już to zasiane, wystarczy to zrobić raz, przechodzimy do prawdziwego już aktu miłości. No, ni te jo. Robimy to śpiewając wznosząco, czyli zaczynamy na tej linii prostej, a końcówkę wznosimy, jakbyśmy wysyłali ją do źródła, wznosząc dzięki temu nasz projekt, nasz plan, naszą tą nową istotę. No, ni te jo. No, ni te jo.
Nie tylko wznosimy, ale używamy jeszcze przy tym drugiego elementu wizualizacji. Czyli kiedy śpiewamy to, wyobraźmy sobie, że ten dźwięk, który wychodzi z naszych ust, ale też z naszego przecież głównie pola, on powoduje takie dookoła wibracje, te ruchy, jakbyśmy puścili kamień na wodę i tworzą się takie okręgi. To wyobraźmy sobie, że kiedy to śpiewamy, dookoła nas tworzą się takie okręgi i one się rozszerzają, rozchodzą coraz dalej, obejmując całą planetę Ziemia, cały wszechświat, bezkres istnienia. No ni te jo. No ni te jo. No ni te jo. Tak, ile nam tchu starcza. Im będziemy bardziej wyciszeni, bardziej rozluźnieni, bardziej znikniemy jako odrębność, staniemy się dźwiękiem, który staje się piękny, łagodny i płynie bezkreśnie, tworząc nową rzeczywistość nie tylko nas, ale przecież kiedy my jesteśmy inni, stwarza się inna rzeczywistość, bo wypełniamy sobą pole ziemi, pole Polski, pole nowego świata, nowej gry. Bardzo jestem ciekawa, kochani, co będziecie odczuwali. Może podzielicie się w komentarzach, ponieważ osoby, które się zgłaszały do takiej indywidualnej pracy, po taki konkretny dźwięk dla nich, Odczuwały te osoby różne rzeczy w ciele, albo różne przychodziły obrazy. Jest to bardzo ciekawe, jak to się później analizuje. Tutaj jest to dla Polaków, dla naszego państwa, ale nie jako państwa państwa, tylko dla nas Polaków. Tak to zostało mi pokazane. I bardzo jestem ciekawa, co będzie się działo w waszym polu, w waszym ciele, w waszej rzeczywistości. Inaczej działają kody osobiste dla konkretnej osoby, bo często mają za zadanie na przykład zniwelować jakieś schorzenia fizyczne, czy uzdrowić pewną sytuację w domu, czy w finansach. Prowadzą do jakichś konkretnych historii. Tutaj jest to dla wielu w temacie właśnie nasze państwo, gdzie my Polacy musimy zmienić siebie, tą strukturę, jeśli chcemy, żeby w tym państwie coś się zmieniło. Nie poprzez wzięcie do dłoni kosy czy siekiery, tylko poprzez zmianę pola, którym ja jestem. I tym polem moim stwarzam inną wibrację mojego domu, mojego państwa. To chyba tylko na dzisiaj tyle już. Mamy, widzę, pół godzinki. Bardzo Was zachęcam do tej pracy. Ona przynosi, ta praca konkretna powinna przynieść nam dużą łagodność wewnętrzną, połączenie z duchem, na zewnątrz większą konkretność, większą skupienie, stabilność, siłę wewnętrzną, siłę kreowania życia. Powinniśmy stać się bardziej stwórczy, spokojniejsi, pewniejsi siebie, jakby odzyskanie siebie jako istoty duchowej. Czy mogą to robić inne narodowości? Być może, tego nie wiem, każdy sobie może popróbować. Natomiast być może dla innego państwa byłoby to troszeczkę inne. To ja, kochani, dzisiaj tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. I co? No, do następnego nagrania.